Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do krótkiego materiału z naklejania folii matowej na mój telefon. Tak ona się prezentuje, jest to S23 Ultra. No i jeżeli chodzi o to, powiem jeszcze tylko na początku, jestem totalnym lajkonikiem, jeżeli chodzi o nakładanie folii. W przypadku S22 Ultra jakimś cudem mi się udało to zrobić, natomiast teraz pokażę Wam mniej więcej, na co uważać, no i sam spróbuję swoich sił zobaczyć, jak mi to wyjdzie. No i z drugiej strony teraz jeszcze macie okazję zobaczyć, jak wygląda ten telefon w przypadku nienałożonej folii, to znaczy mamy refleksy, mam odciski palców, totalnie mnie to denerwuje, dlatego no właśnie wybrałem folię matową. Tak więc zaczynamy, no i nakładamy folię matową. Ok, pierwsza kwestia, aby to wyszło dobrze, ja już tutaj sobie biorę ten mój taki mały nożyk, tutaj rozcinam te wszystkie elementy, które są tutaj gdzieś tam jeszcze zabezpieczające tą folię. Folia w międzyczasie, tak Wam powiem, nie jest droga, ja ją kupiłem za 20 chyba 5 zł w sklepie Forcom, to absolutnie nie jest żadna reklama, nikt mi za to nie zapłacił i zresztą dobrze, bo tutaj jak najbardziej chcę być cały czas wobec Was transparentny i tak dalej, tak więc jest to taki materiał właściwie trochę na luzie. Ok, no i mamy tutaj tak, mamy jakieś takie powiedzmy elementy do tego, aby jakieś tam powiedzmy cząsteczki kurzu sobie wyciągać. Szczerze powiedziawszy, przy nakładaniu tej folii na S22 Ultra z tego nie korzystałem, tak więc mam nadzieję, że mi to nie będzie potrzebne. Tu mamy krótką, taką fajną nawet po polsku instrukcję montażu tej folii. Możecie sobie zrobić stop klatkę i przeczytać, co tutaj jest. No ja już troszeczkę mniej więcej wiem, o co chodzi. No i mamy przede wszystkim dwie ściereczki, suchą i mokrą. Fajnie, że to jest wszystko po polsku napisane. No i teraz co? No to bierzemy nasz telefon S23 Ultra, zdejmuję sobie go oczywiście z case'u, tak aby było łatwiej, właściwie w ogóle aby to było możliwe. Tu mamy naszą folię. Jak widzicie, to jest folia matowa, ona jeszcze teraz nie wygląda w ogóle na matową, ale mamy taką przedziałkę, bo tą folię będziemy sobie tutaj rozklejali, no i nakładali po części. Jedna część na telefon i druga, tak więc tutaj na razie możemy się bawić, na razie możemy sprawdzić, jak to będzie wyglądało. Szczerze powiedziawszy, powiem Wam, że kupiłem tą folię stricte na S22 Ultra, niemniej jednak na S22 Ultra, o właśnie, to już mi się klei, a S23 Ultra gabarytowo się totalnie od siebie nie różnią, tak więc myślę, że będzie to pasowało tutaj i tutaj. No i dobra, zaczynamy. No to teraz musimy przede wszystkim tą mokrą ściereczką ją sobie wyciągnąć oczywiście. No i teraz przetrzeć ten nasz ekran tego telefonu, tak abyśmy tutaj pozbyli się właśnie wszystkich tych wcześniej pokazanych Wam przeze mnie, tych odcisków palców i tak dalej. To jest taki specjalny środek, który właśnie odtłuszcza i no usuwa te wszystkie zabrudzenia, tak więc no mówię, o właśnie tutaj szczerze jeszcze powiem, że no już mówiłem Wam na początku, że totalnie zawsze mi kiepsko wychodziło nakładanie folii, no ale teraz myślę, że będzie to gdzieś już ok. Dobra, mamy ściereczkę mokrą, to już sobie przetarliśmy, no i co? No to teraz ściereczka sucha. Ja sobie ją tutaj otwieram, no i teraz zgarniamy jakimś takim ruchem, z tego co pamiętam, kiedyś mi pokazywali takim w jedną stronę, tak aby nie rozmazywać tego wszystkiego. Ja sobie tutaj ścieram te wszystkie kurze i tak dalej, chociaż powiem Wam tak też już tak poza kuluarami, że no generalnie jeżeli chodzi o folię matową, to tych drobinek pod spodem i tak jakoś nie widać, tak więc byleby ona była ładnie, centralnie, celnie naklejona. Dobra, no to bierzemy teraz naszą folię, no i niestety siłą rzeczy musimy zacząć, kiedyś trzeba to zrobić, trochę mi ciężko za kamery, ale no chcę Wam to pokazać, tak więc mamy te dwie części.
No i co? Chyba musimy zrobić tak, że odrywamy totalnie jedną. Może zacznę od tej, no kurczę, może już troszkę tutaj sknociłem to, od tej pierwszej. No i teraz próbuję ją przykleić. Pozwólcie, że ja sobie jakoś tak może to w ten sposób zrobię. A i totalna motorka. Dajcie mi momencik, tutaj wam może o właśnie pokażę troszeczkę z tej perspektywy. Nawet taki vlog mogę powiedzieć, że to jest, o tu jeszcze mam jakiś odcisk palca, no zobaczcie. No ale sobie mogę to poprawić. Ściereczka mokra i teraz sucha. Dobra, totalna amatorka. No mam nadzieję, że ściereczka sucha jeszcze raz. Tutaj tych wszystkich paprochów nie ma, bo szczerze powiedziawszy, no nie widzę tutaj, aby takie były. No ale dobra, no niech będzie. No i teraz spróbujemy nakładać właśnie tą naszą folię. No, troszkę się może przy Was tutaj skompromituję, jeżeli chodzi o to. No ale dobra, mamy to. Gdzieś mniej więcej, no okej, tu jest wycięcie na aparat. No i dobra, no i przecinam to. No i teraz co? Niech się dzieje wola nieba. Naklejam tą folię na dolną część. No widzę, że w miarę mi to szczęśliwie jakoś udało się równo zrobić. Kleję, kleję, kleję. Troszkę dałem za przeproszeniem, a zresztą nie będę mówił, żeby was <laughs> nie przepraszać. Wezmę sobie właściwie jakąś, nie wiem, ponoć tam mówili, że karta kredytowa jest dobra, tak więc tutaj sobie zgarnę teraz te wszystkie, jak widzicie, takie te bąble to tamto, bo jakby to nie jest mi koniecznie potrzebne, jak dobrze się, jak się domyślacie. Dobra, tych bąbli tak jest dużo. Na początku pamiętam w przypadku S22, jak kleiłem tą folię, to myślałem, że te bąble w większości nie zejdą. Nie chcę tak za mocno dotykać tą kartą właśnie tej folii, tak aby nie zarysować jej, no ale mamy jeszcze tą taką dodatkową teraz warstwę ochronną, którą będę zaraz zdejmował. No widzę, że całkiem, całkiem okej, powiedzmy, to wyszło. No ja nie jestem jakimś perfekcjonistą, nie będę jakby robił dramatu z tego, że troszeczkę mi to nie wyszło, no ale teraz no zobaczmy sobie, jak tutaj to zaraz będzie wyglądało. No dobra, usuwam te bąble. Dobra, no nie jest idealnie, no przepraszam was bardzo, no nie wyszło mi, ale no cóż. No i teraz lecimy z tematem. Zdejmujemy tą warstwę, powiedzmy, ochronną. Tararararą. I teraz już mamy typowo naszą folię matową na naszym telefonie. Dobra, tutaj sobie dociskam do tych ramek, aby mi to pokryło. No na razie wygląda to tak, że moglibyśmy się troszkę chyba popłakać, bo nie wygląda to najbardziej estetycznie. No niemniej jednak my teraz sobie te bąble, jak widzicie, ja może wam to przyspieszę, bo to trochę mi zajmie, no pewnie tak z parę dobrych minut. Ja tutaj może wam przybliżę, abyście widzieli, jak to wygląda, że te bąbelki możemy sobie o tutaj, jak widzicie, wypychać i one gdzieś nam tutaj powoli będą zlatywały, tylko że teraz już pamiętajcie, zdjęliśmy tą, już nie pamiętam gdzie to jest, tą folię ochronną, tak więc już teraz musimy uważać, bo stricte jak już paznokciami szorujemy, to stricte też po folii. No dobra, no i teraz tak, ja sobie to wszystko zaraz tutaj ładnie powycinam, no i zaraz do Was wracam, zobaczymy, jaki był efekt końcowy.
Okej, no jak widzicie, no długo nie musiałem czekać. Właściwie to już jest nagranie z kolejnego dnia, gdzie te bąble po prostu raz, że no powypychałem ile mogłem, a druga sprawa jest taka, że po prostu one gdzieś same się wchłonęły. No i teraz jak widzicie S23, to żeby nie było wątpliwości, ten mój nowy telefon. No i teraz jak widzicie totalnie nie ma żadnych bąbelków i tak dalej, a jeżeli jakieś tutaj są z boku, no to cały czas mogę je sobie jeszcze tam dowypychać i tak dalej, no bo na tym edge'u, kiedy założyłem etui, to coś tam nieraz się zaczyna mi powoli gdzieś tam odklejać, no ale to jest siłą rzeczy, zawsze mogę to jakoś tam dopchać i powiedzmy, że generalnie jest ok. Tak więc tak to się prezentuje na końcu, tak właśnie wygląda folia matowa. Widzieliście na początku filmu, jak wygląda to w ogóle bez folii, kiedy tam mieliśmy po prostu gdzieś tam właściwie cały czas jakieś palcowania, refleksy i tak dalej. No tutaj totalnie tego nie ma. Kiedy sobie włączę ekran, no to właściwie ok. Tak jak wspomniałem wcześniej w materiale, jeżeli oglądaliście to, troszkę na kolorach cierpimy, niemniej jednak jak dla mnie to jest na tyle mało zauważalne, że ja po prostu z tego dramatu nie robię i jak dla mnie jest bardzo ok. Tak więc tak to wygląda w końcowym, powiedzmy, rezultacie finalnie, tak więc jest bardzo ok. No raz jeszcze wam mogę polecić folie matowe, wiem, że już może troszkę to powtarzam do znudzenia, ale mimo wszystko no mi się efekt końcowy podoba, tak to wygląda. No i cóż, naprawdę jeżeli chodzi o to, nałożenie folii może nie jest super jakieś takie najłatwiejsze, no ale jak już to fajnie, dobrze, równo przytwierdzimy, to naprawdę jest ok. Folia matowa na S23 Ultra. Proces założenia widzieliście, a tak się prezentuje efekt końcowy. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten materiał, łapkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Dzięki, no i zapraszam Was do kolejnych materiałów.